Cześć, dzień dobry, witam Was z powrotem na moim kanale, z tej strony Patrycja. Zbliża się nowy rok, a co za tym idzie ustalanie nowych postanowień, celów, więc uznałam, że bardzo przydatnym filmikiem może być opowiedzenie Wam o nawykach, które wprowadziłam do mojego życia w tym roku i zmieniły je na lepsze, lub dopiero planuję je wprowadzić w nadchodzącym. Rozsiądźcie się wygodnie, weźcie coś do pisania, do picia i zapraszam do oglądania.
Zdrowy nawyk numer 1. Miej swoją idealną poranną rutynę.
Jest to coś, co wprowadziłam do mojego życia w tym roku. Skupiałam się na tym, żeby odnaleźć idealną rutynę dla mnie, która będzie mi pasować w 100% i codziennie budząc się, cieszę się, że mogę ją wykonać. Nie mówię tu o tym, żeby nagle zmienić wstawanie o 2-3 godziny wcześniej, robienie treningu, medytacji, zielonego smoothie i po prostu tysiąca innych rzeczy. Chodzi mi tutaj o wyrobienie swojej własnej porannej rutyny, dzięki której będziecie czuć się lepiej i dobrze zaczniecie dzień. Wszystko zależy od dnia, nie codziennie udaje mi się wykonać moją rutynę. To jak zaczniemy dzień ma wpływ na to, jak minie jego reszta. To jest nawyk, który totalnie odmienił moje życie w tym roku, bo przez to, że nauczyłam się wstawać wcześniej, mam więcej czasu dla siebie, dzień jest dłuższy, mam więcej możliwości i po prostu wszystko jest takie lepsze. Ja na przykład lubię robić treningi rano, niektórzy wolą czytać książkę, poświęcić czas na journaling, self-care. Dopasujcie wszystko pod siebie.
Nawyk numer 2. Codziennie praktykuj wdzięczność.
Rano lub wieczorem pomyśl sobie o rzeczach, za które jesteś wdzięczny, wdzięczna. To mogą być naprawdę najmniejsze, najdrobniejsze rzeczy, czynności, które sprawiły uśmiech na twojej twarzy w ciągu dnia. Możesz się gdzieś zapisać albo po prostu usiąść i pomyśleć o tym. Możesz zacząć od takich rzeczy jak rodzina, zdrowie, ale po jakimś czasie warto dostrzegać te naprawdę najmniejsze rzeczy, jak na przykład to, że udało ci się zrobić drzemkę po szkole, czy pies zamerdał ogonem na twój widok, ale to sprawi, że zaczniesz dostrzegać te najmniejsze codzienne rzeczy jako piękne i staniesz się o wiele szczęśliwszym człowiekiem. Bo nawet jak masz gorszy dzień, to zawsze da się znaleźć coś pozytywnego, co poprawi twój nastrój i może jakoś naprawi ci ten zły dzień.
Numer 3. Zacznij prowadzić pamiętnik, dziennik, w którym będziesz spisywać wszystkie swoje przemyślenia.
O tym wspominam dosyć często na tym kanale i wiem, że nie każdemu może się to sprawdzić, ale przelewanie swoich myśli na kartkę, czy używanie formułek z Pinteresta, czy z Instagrama pozwoli ci zobaczyć na przestrzeni czasu, jak się zmieniłeś. I chociaż to momentami jest tak cringe'owe, jak się czyta swoje myśli sprzed roku, to i tak można wyciągnąć z tego bardzo dużo wniosków i jakoś tak zreflektować się nad tym, jakim człowiekiem jesteśmy, co jest dla nas ważne, jakie mamy cele, bo to też jest fajne, kiedy wypisujemy na przykład swoje cele na początku roku i pod koniec widzimy, że część z nich osiągnęliśmy. Bardzo nas to może zbudować, zmotywować do dalszych działań. Bardzo polecam spróbować. W moich filmikach tutaj na Instagramie lub Pinterestie znajdziecie formułki, których ja używam. Często też po prostu siadam i spisuję, co mi siedzi na głowie. Po prostu kiedy czuję taką potrzebę, chwytam za pamiętnik i tam piszę.
Numer 4. Dokumentuj swoje życie.
Ten nawyk łączy się trochę z poprzednim, czyli journalingiem i pisaniem o różnych wydarzeniach, które miały miejsce, ale mam też na myśli fotografowanie, filmowanie, uzupełnienie albumów, po prostu dokumentowanie wszystkiego, co stanie Wam na drodze. Dosłownie. Ja jestem tego typu osobą, dla której bardzo ważne są wspomnienia i zależy mi, żeby ze wszystkiego mieć pamiątkę, wszystko chciałabym zapamiętać, bardzo lubię wracać do różnych wspomnień i najchętniej chciałabym wszystko pamiętać ze szczegółami w 100%. Ale tak się nie da, często o czymś zapominamy, coś nam wyleci z głowy, dlatego to jest nawyk, na którym bardzo mi zależy w tym roku. Ja prowadzę taki album, który staram się uzupełniać na bieżąco i zawsze pod koniec roku mam z tego świetną pamiątkę. Zapisuję różne wspomnienia, zachowuję bilety na samoloty, pociągi, kina, teatry. Tak naprawdę wszystko, co kojarzy mi się z danym wydarzeniem. Nie umiem aż tak tego wytłumaczyć, jak ważne są dla mnie wspomnienia, ale dokumentowanie mojego życia sprawia, że jestem o wiele szczęśliwszą osobą i kiedy mam gorszy dzień, lubię właśnie sobie otworzyć album, przejrzeć jakąś galerię na telefonie i przypomnieć sobie, ile cudownych chwil miało miejsce i jak moje życie jest piękne. Jestem po prostu bardzo sentymentalna i myślę, że za 30 i 40 lat sobie podziękuję, że taki album prowadziłam.
Nawyk numer 5. Znajdź czas w tygodniu, który poświęcisz tylko i wyłącznie dla siebie.
Może być to 10-15 minut, cały dzień, kilka godzin, ale chociaż żeby w tygodniu znaleźć tą chwilę dla siebie, którą poświęcę na przyjemności, regenerację i self-care. Czasem może się to okazać trudne, kiedy mamy natłok obowiązków, ale właśnie ważne jest, żeby nawet jak bardzo dużo rzeczy nas otacza i ile musimy zrobić, mieć ten czas na regenerację i przyjemności.
Numer 6. Ogranicz czas spędzony na telefonie.
W dzisiejszych czasach to jest na maksa trudne do wykonania, przynajmniej dla mnie, ale ostatnio zauważyłam, że bardzo dużo czasu spędzam przy elektronicznych rzeczach jak telefon, iPad, laptop i chcę to zastąpić rzeczami, dzięki którym będę mogła się rozwijać na przykład kreatywnie, ale ty możesz zastąpić to czymkolwiek zechcesz. Może być to czytanie, malowanie, rysowanie, robienie jakiegoś DIY, coś, co zarówno pozwoli ci się rozwijać i odpocząć. Ja mogę przeglądać TikToka godzinami, leżę w tym czasie na łóżku i po tak długim czasie nadal nie czuję się zrelaksowana, a gdy porysuję czy uzupełnię album ze zdjęciami, czuję się po tym o wiele lepiej i nie mam takiego poczucia, że straciłam czas, tylko zrobiłam coś fajnego, kreatywnego i produktywnego. Tutaj z pomocą przychodzi na przykład aplikacja Flora czy Forest, która daje Wam możliwość ustawienia sobie limitu nie wchodzenia na social media, albo po prostu możecie odłożyć telefon do innego pokoju, gdzieś daleko od siebie, żeby o nim nie myśleć, nie patrzeć na niego. Wiadomo, wszystko jest dla ludzi i nic się nie stanie, jeżeli spędzisz trochę czasu na TikToku czy innych social mediach, ale według mnie wokół nas jest tyle fajnych, ciekawych rzeczy do robienia. Czasem szkoda marnować tego czasu właśnie na social media i lepiej odłożyć ten telefon, zająć się czymś innym.
Myślę, że to jest bardzo dobry nawyk dla wszystkich, bo przez nauczanie zdalne, siedzenie w domu mam wrażenie, że dużo osób się od tego uzależniło, w tym ja, jeżeli mam być szczera, i muszę trochę nad tym popracować.
Numer 7. Codziennie chociaż trochę posprzątaj swój pokój.
Wystarczy, że ustawisz sobie alarm na 5, 10, 15 minut. Możesz to dopasowywać w zależności od dnia, ile masz czasu, siły i tak dalej. I poświęć ten czas na ogarnięcie swojej przestrzeni. To zajmie Ci naprawdę małą część dnia, a po robieniu tego codziennie przez tydzień, 2 tygodnie zauważysz ogromną zmianę w porządku w swoim pokoju. Małymi kroczkami wpadnie Ci to właśnie w nawyk. Jak sobie powtarzam, czysta przestrzeń to też czysty umysł, więc będziesz mieć więcej motywacji do pracy, więcej siły do działania. O wiele lepiej pracuje się w ogarniętym pokoju, mieszkaniu, miejscu pracy. Sama mam z tym problem, że nie potrafię odkładać rzeczy na miejsce, więc będę miała nad czym pracować, ale wydaje mi się, że jest to dobry sposób na nauczenie się zachowywaniu porządku, bo nasze otoczenie ma naprawdę wielki wpływ na to, jak się czujemy.
Numer 8. Zadbaj o aktywność fizyczną, która sprawia Ci przyjemność.
Coś, bez czego ja nie potrafię normalnie funkcjonować, czyli sport. Pamiętaj, że liczy się każda aktywność fizyczna i powinieneś robić to, co lubisz robić. To może być serio cokolwiek, do czego nie będziesz się po prostu zmuszać. Mogą być to spacery, joga, siłownia, jakieś zajęcia sportowe, koszykówka, siatkówka, taniec. To tylko i wyłącznie dla własnego zdrowia i szczęścia.
Pamiętaj, dni odpoczynku są również bardzo ważne. Daj swojemu ciału odpocząć.
Aktywność fizyczna pozwala przynajmniej mi zapomnieć na chwilę o obowiązkach i jest to dla mnie odskocznia od wszystkiego i taki czas dla siebie, na którym mogę się skupić na tym, co robię, nie myśleć o niczym innym, puścić sobie jakąś fajną muzykę, robić to, co kocham i jest to taka forma self-care. Próbuj, korzystaj z różnych aktywności i znajdź coś, co tobie się sprawdza najlepiej.
Numer 9. Zacznij żyć tu i teraz. YOLO.
To jest rzecz, nad którą bardzo chcę pracować w 2022 roku, bo często zamartwiam się przyszłością, wszystko analizuję, a jednak chciałabym zacząć korzystać z teraźniejszości, otwierać się na nowe doświadczenia, wychodzić z mojej strefy komfortu, próbować nowych rzeczy, żeby za kilkanaście, kilkadziesiąt lat nie żałować, że czegoś nie spróbowałam, nie zrobiłam i że wykorzystałam moje młode, nastoletnie życie w 100%. Nie chcę też niczego żałować, bo człowiek uczy się na błędach i właśnie na swoich doświadczeniach. Chcę być taka bardziej otwarta na świat i korzystać z tego, co jest teraz.
Numer 10. Planuj i organizuj czas.
Nie mam pojęcia, ale prawie bym o tym zapomniała, a jest to nawyk, który chyba najbardziej zmienił moje życie. Znajdź swój idealny sposób na rozpisywanie dni. Może być to bullet journal, planer, kalendarz. Polecam zajrzeć na stronę Lady Planner, gdzie znajdziecie mój planer właśnie o tematyce self-care i dbaniu o siebie, nawyki i tak dalej.
Ale też możecie planować czas elektronicznie, w notatkach na telefonie, w Notion. Tych możliwości teraz jest naprawdę mnóstwo, a planowanie czasu daje Wam takie poczucie, że wszystko macie pod kontrolą, nie będziecie się stresować, że o czymś zapomnieliście, bo wszystko będziecie mieli zapisane. Dopasuj sobie też, kiedy będziesz planować sobie dni. Ja na przykład wolę planować rano albo pod koniec tygodnia, ale dopasuj wszystko pod siebie, bo to Ty wiesz, co jest dla Ciebie najlepsze i najwygodniejsze.
Last but not least, nawyk numer 11. Zadbaj o swoje ciało i troszcz się o nie.
Tutaj chodzi mi o nawyk, z którym aktualnie mam chyba największy problem. Chciałabym odnaleźć balans w diecie, żeby jeść normalnie i nie przejmować się aż tak jedzeniem, zachowywać ten umiar, zasada 80-20, ale myślę też o self-care, wieczornych rytuałach, maseczkach, regularnych badaniach, bo ciało, które dostaliśmy, to jest jedyne, które mamy i powinniśmy o niego dbać, żeby jak najdłużej nam służyło, żebyśmy byli zdrowi, bo to jest jednak nasz taki dom i powinniśmy się o niego troszczyć. W moim przypadku nie jest to idealnie i właśnie muszę nad tym popracować. Chcę zarówno zadbać o mój mental, jak i physical health. Przepraszam za te angielskie wstawki, ale nie potrafię inaczej tego ująć w słowa. Jak już jestem z Wami szczera, to u mnie jest to terapia. Chcę pracować nad sobą, nad swoim zdrowiem psychicznym. Walczę z zaburzeniami odżywiania i chcę to zrobić po prostu dla własnego zdrowia, bo jedzenie to jest nasze paliwo i to, jak jemy, ma na nas ogromny wpływ. Polecam sobie zrobić taką listę rzeczy, których chcecie zrobić dla siebie. U mnie dochodzi do tego jeszcze medytacja, dbanie o posturę, żeby się nie garbić i regularne rozciąganie, bo zauważyłam, że czuję się po tym o wiele lepiej. Of course, nie zapominam również o piciu wody, nawodnienie jest bardzo ważne. Ale to chyba były wszystkie nawyki, o których chciałam wspomnieć w dzisiejszym filmiku. Możecie napisać w komentarzu, jakie wy nawyki chcecie wprowadzić do swojego życia w nowym roku, nad czym chcecie pracować. Pamiętajcie, żeby nie robić tego wszystkiego naraz i nie wymagać od siebie za dużo. Wprowadzajcie te nawyki stopniowo i chociaż może to zająć trochę czasu, to lepiej robić to powoli, ale sumiennie, bo jeżeli zaczniecie robić za dużo, to może stać się to dla was przytłaczające i nic z tego nie wyjdzie. A tak naprawdę nie musicie czekać na nowy rok, żeby zacząć działać, tylko w każdym momencie możecie zmienić swoje życie i powoli, małymi kroczkami dążyć do osiągnięcia wszystkich swoich celów, nawyków i postanowień. Myślę, że to byłoby na tyle na ten filmik. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodobała. Teraz tak sobie myślę, że to jest chyba ostatni filmik w tym roku, więc dziękuję, że byliście ze mną w 2021. Ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia za rok.